Na naszym kanale, który dedykujemy różnym aspektom rozwoju duchowego oraz wibracjom, skupiamy się na sposobach podnoszenia jakości naszego życia. W dzisiejszym odcinku poświęcimy czas na bardzo szczególny temat – 6 sekretnych oznakach, które wskazują na to, że ktoś pragnie zacieśnić więzi w waszej relacji. Zastanawialiście się kiedykolwiek, czy osoba, z którą macie bliskie stosunki, chce, aby wasza relacja weszła na zupełnie nowy, głębszy poziom? Jeśli tak, to ten materiał jest dla was. Podczas naszej rozmowy pomożemy wam rozpoznać sygnały, które mogą wskazywać na to, że druga strona jest gotowa na większe zaangażowanie i pragnie, aby wasza relacja przerosła dotychczasowe ramy. Będzie to dla was swoisty przewodnik po subtelnych, ale istotnych gestach i zachowaniach, które mogą umknąć waszej uwadze w codziennym życiu, a które są kluczowe w rozpoznawaniu prawdziwych intencji. Warto pozostać z nami do samego końca odcinka, ponieważ przygotowaliśmy dla Was coś wyjątkowego. Na koniec zdradzimy Wam specjalny nawyk, który może odmienić Wasze podejście do miłości i pomóc w przyciąganiu bardziej ciepłych i pełnych relacji. Ten nawyk jest sprawdzonym sposobem na otwarcie się na miłość, co może przynieść w Waszym życiu mnóstwo pozytywnych zmian. Chcielibyśmy również Was zachęcić do interakcji i podzielenia się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Napiszcie w komentarzach: przyciągam miłość do swojego życia. Wasze uczucia i przeżycia są dla nas niezwykle ważne i pomagają nam lepiej zrozumieć potrzeby naszej społeczności. Dzięki waszemu uczestnictwu w dialogu możemy tworzyć treści jeszcze bardziej dopasowane do waszych oczekiwań i potrzeb. Czekamy na wasze wpisy i dziękujemy za każdą formę wsparcia. Zmiana w zachowaniu to kluczowy znak, że ktoś może chcieć czegoś więcej. Może być odbierana jako niespodziewane, acz regularne okazywanie większej uwagi i troski. To może manifestować się poprzez subtelne, ale znaczące działania. Na przykład podczas rozmowy osoba ta może nagle wykazywać się większą czułością. Może być bardziej zaangażowana, uważnie słuchając i interesując się drobnymi, nawet codziennymi szczegółami waszego życia. Gesty wsparcia stają się częstsze i wyraźniejsze. Może to objawiać się w oferowaniu pomocy w sytuacjach, w których wcześniej tego nie robiła, lub też w okazywaniu zrozumienia i współczucia w trudnych momentach. Ponadto nagłe zainteresowanie waszymi hobby i zainteresowaniami jest znaczącym sygnałem. Osoba ta może chcieć dowiedzieć się więcej na temat tego, co sprawia wam radość, aby lepiej zrozumieć was jako jednostkę i być bardziej zintegrowana z waszym życiem. Takie zmiany są wyjątkowo warte uwagi, gdy są niezapowiedziane i regularne. Kontynuowane, nieprzypadkowo występujące gesty świadczą o głębi zmiany w postrzeganiu waszej osoby przez tę osobę. W niektórych sytuacjach może to być tak delikatne, że umyka waszej uwadze na początku, ale z czasem staje się bardziej oczywiste.
Kolejnym sygnałem są ich słowa. Osoba ta może zaczynać mówić o przyszłości, w której jesteście obecni, choćby w trybie przypuszczającym. Może to być coś jak: kiedyś chciałbym cię zabrać w takie miejsce lub zastanawiałem się, jakby to było, gdybyśmy... Tego typu wypowiedzi stanowią subtelne, lecz wyraźne zaproszenie do wspólnego marzenia i budowania przyszłości. Słowa te sugerują, że osoba ta nie tylko myśli o was w kontekście teraźniejszości, ale też wyobraża sobie was razem w dłuższej perspektywie. Gdy ktoś używa zwrotów odnoszących się do wspólnych planów, okazuje, że rozważa waszą relację na poważnie i chce, abyś była częścią jego przyszłych doświadczeń i osiągnięć. Obserwacja tego, czy osoba wprowadza nas do swojego kręgu bliskich osób, jest niezwykle ważna. Kiedy zauważymy, że ta osoba nagle zaczyna zabierać nas na spotkania z rodziną czy przyjaciółmi, możemy interpretować to jako jasny sygnał jej intencji. Takie zachowanie świadczy o tym, że pragnie, abyśmy stali się integralną częścią jej życia. Oznacza to nie tylko chęć dzielenia się z nami swoimi ważnymi relacjami, ale również potwierdza, że czuje się pewnie i komfortowo w naszej obecności. Zapraszanie nas na spotkania z rodziną czy przyjaciółmi to sposób na pokazanie, jak bardzo jesteśmy dla niej ważni. Chce, aby inni ludzie w jej życiu również to zrozumieli. Gdy pozwala nam poznać osoby z jej najbliższego otoczenia, ujawnia, jak cenną wartość przypisuje naszej relacji. Taki krok jest świadectwem jej gotowości do budowania głębszych więzi i dzielenia się z nami ważnymi momentami swojego życia. Pokazywanie nas swoim bliskim to akt dużego zaufania i traktowania nas jako osoby, z którą wiąże dalekosiężne plany. Naturalnie, takie wprowadzenie do kręgu bliskich osób wymaga od niej pewności co do naszych intencji i uczuć. Jest to także komunikat dla jej rodziny i przyjaciół, że teraz stanowimy istotną część jej życia oraz że powinni nas zaakceptować i szanować. Inicjatywa, aby włączyć nas do swojego życia prywatnego, to sygnał o jej otwartości na wspólne przyszłościowe perspektywy. Przez takie działania kształtuje obraz naszej obecności jako nieodzowną część jej świata, na której może polegać. Chcąc, aby inni zrozumieli, jak ważni jesteśmy dla niej, wysyła również sygnał, że ma wobec nas poważne zamiary. Osoba, która pragnie czegoś więcej w relacji, zazwyczaj stara się inicjować więcej wspólnego spędzania czasu. Możecie to zauważyć poprzez jej aktywne zaangażowanie w planowanie różnych form wspólnej aktywności. Istnieje wyraźny sygnał, gdy ta osoba działa zarówno na poziomie bieżących, codziennych planów, jak i długoterminowych przedsięwzięć. Przykłady tych działań mogą obejmować organizowanie wspólnych podróży, które wymagają zaangażowania i wcześniejszego przygotowania. Są to także różnego rodzaju projekty, które oboje możecie realizować wspólnie, co sugeruje, że myśli o przyszłości waszej relacji.
Przez takie inicjatywy, jak tworzenie planów na teraz i na przyszłość, ta osoba wyraźnie daje do zrozumienia, że wasza relacja jest dla niej bardzo ważna. Inicjowanie wspólnych aktywności to sygnał, że widzi wartość w spędzaniu czasu razem i chce ją pielęgnować. Pragnienie realizacji wspólnych działań i planów nie tylko w krótkiej perspektywie czasowej, ale również mających szerszy zasięg, odzwierciedla jej zaangażowanie i chęć budowania trwałej relacji. Na koniec, jak obiecałem, chciałbym podzielić się z wami magicznym nawykiem, który może przyciągnąć do was więcej miłości. Praktyczne ćwiczenie, o którym mówię, polega na codziennej medytacji z intencją miłości. Medytacja ta wymaga poświęcenia kilku minut każdego dnia na skupienie się na uczuciu miłości. W tym czasie wyobrażajcie sobie, że wasze serce rozsiewa tę miłość do otaczającego was świata. Bardzo istotne jest, aby w trakcie tej medytacji pozwolić, aby energia miłości przeniknęła całe wasze życie. Regularne praktykowanie tej specyficznej medytacji może przynieść niesamowite rezultaty. Pomaga otworzyć się na miłość, co z kolei przyciąga do was relacje pełne ciepła i zrozumienia. Jest to niezwykle prosty, ale jednocześnie potężny nawyk, który może wywierać znaczący wpływ na wasze życie emocjonalne i społeczne. Dziękuję, że byliście z nami do końca. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i dołączcie do nas w kolejnym odcinku.